Ajajaj, dziękuję. Paweł Kali jutro. Jutro. Jutro jest dzień zagadek. No właśnie dlatego się dziwię, co to za przesyłka, jak ja nic nie zamawiałam. W następnym dniu roboczym zostanie Państwu doręczona przesyłka. Jesteś przepiękna. Geralt. Zebraliśmy się tu dziś, aby połączyć węzłem małżeńskim czarodziejkę Yennefer z Vengerbergu oraz Wiedźmina Geralta z Rivii. I wspaniale pachniesz, Jen. Geralcie z Rivii, czy chcesz wziąć Yennefer z Vengerbergu za żonę? Chcę. Yennefer z Vengerbergu, czy chcesz wziąć Geralta z Rivii za męża? Chcę. Jeśli ktoś jest przeciw Triss temu małżeństwu, niech wystąpi teraz lub zamilknie Triss na wieki. Powtarzajcie za mną. Siema, Szarotek. Oto biorę sobie ciebie, aby cię mieć i zachować. Oto biorę sobie ciebie, aby mieć i zachować. Na dole piękną i szpetną, najlepszą i najgorszą. Na dole piękną i szpetną, najlepszą i najgorszą. We dnie i w nocy, w chorobie i w zdrowiu. Dobra, już nie będę powtarzać z nimi. Albowiem sercem całym cię miłuję. I przysięgam miłować wiecznie, póki śmierć nas nie rozłączy. Ogłaszam was mężem i żoną. Hashtag Team Triss i tak. Gorzko, gorzko! Aj! Ale ma suknię. Trochę tak jak Cruella de Vil. <laughs> A teraz czas na prezenty dla pary młodej. Powiedzmy, że młodej. Trochę im zeszło. Specjalnie dla was zaprosiłem moich znajomków, orkiestrę oksenfurcką.
Nie martwcie się, nie zniszczą zamku. A oprócz tego ballada. Geralt już ją kiedyś ponoć słyszał. Dziękuję, Jaskier, za wszystko. Luna, przestań! Kompletnie nie miałam pojęcia, co byście chcieli dostać, ale w komnacie Awalaka został jego ksenglos i mnie olśniło. Będziemy mogli kontaktować się bez przeszkód i megaskopu. Bardzo ci dziękujemy, Triss. Ano, daliśmy wam z chłopakami już te wasze błyskotki. Ale jest coś jeszcze. Posłuchaj i racz nie przerywać. Zebrałem ze sobą coś i uwierz mi, że jeśli tego nie przyjmiesz, to zdzielę cię tym w twój uparty łeb. Elitarny, cześć, cześć! Mam tu sigil i pragnę ci go dać. Przyjmij go i powieś na ścianie nad kominkiem. Wspomnij przyjaciół i stare czasy. Siema, Sinek. Ona nie jadła? <laughs> Wielkie dzięki, będzie mi przypominał na bla bla bla. A dokładnie, bo w tym zaszczanym świecie musi być coś dobrego. Inaczej już dawno byśmy żarli z chlewu i objadali się kośćmi. Och, moi kochani, tyle musiałam na was czekać. Przywiozłam wam sadzonki jednych z najrzadszych roślin. Będziecie się musieli nimi dobrze opiekować. Być może zbudować szklarnię przy domu. Ale to przecież było wasze marzenie, prawda? Dziękujemy, Nenneke, ale skąd wiedziałaś? Ach, Geralt, nadal zachowujesz tę swoją niewinność i niedomyślność dziecka. Chwali się takich ludzi. Trzeba o nich dbać, bo to unikaty. Yennefer. Dziękuję, Jerzyk, bardzo. Nie, wiesz co, ja czytam. Już ich nie masz, wszystko spłacone. Bardzo ci dziękuję, Molnar. Nie, nie aż tak. <laughs> Dziękuję, Lolkowski. No, kochani, mam dla was mały drobiazg. Znalazłem w skarbcu najpiękniejszy z kryształów z mojej kolekcji. Słyszałem, że czarodzieje lubują się w klejnotach równie mocno co smoki. Dziękujemy, z przyjemnością wykorzystam go do swoich eksperymentów. Bo tutaj nie ma dubbingu, więc jest czytane. Żeby nie było ciszy pełnej. I żeby było wiadomo, o co chodzi, jak ktoś siedzi w pracy na przykład. Proszę. Tak. <laughs> Siemanoj.
Co?
Nie czytasz?
Czy to, że dobre wziąć ślub, by tylko długów nie mieć? Co? O co chodzi? Żartuję, żartowie. Zdrowie pary. Ja już ogrywałam trójkę. Ja już trójkę przeszłam kilka razy. Znaczy dwa. Znaczy no jeden przeszłam, a drugi zaczęłam. <laughs> Historii tego swetra i tak nie zrozumiesz. <laughs> Dzięki, Lolkowski. 400 lat życia, moi drodzy. W imieniu królowej Cerys chciałem wam przekazać wspaniały dar, który czeka na was w stajniach. Klacz i ogier najczystszej krwi zwierzęta tego świata. Potomkowie jednorożców nazywają się Frigg i Thor. Dziękuję ślicznie. Czekajcie chwilę. Dziękuję, bardzo doceniam. Także ja już grałam w trójeczkę. Harty, dziękuję ci za słupka, masz serducho, bardzo, bardzo mi miło. Dzięki wielkie. Muszę coś zrobić. Czego szkoda? <laughs> Za tę narrację się należy dziękować. Dziękuję ci za biciki. Dobra, już mogę wracać. Dziękuję ślicznie, dziękuję. Szkoda, że już grałaś trójkę. Dziękuję, Lolkowski, ślicznie za biciki. No ja trójkę już grałam. Teraz dwójkę muszę przejść. Wreszcie koń, który nie będzie miał na imię Płotka. I nareszcie jakiś czysty. Ej, Płotka była zajebista, proszę mnie nie obrażać. Oto wasz nowy sługa, strażnik oraz ozdoba salonów. Golem będzie wykonywał wasze polecenia bez zająknięcia. Dziękujemy, ale doświadczyłem wiele przypadków awaryjności golemów. Dziękuję, Jerzyk. Spokojnie, ten jest bezawaryjny. Gwarantuję. Możemy go na razie wstawić do laboratorium. Och, żeberka. Żeberka z sosem barbecue. Ogólnie nie lubię żeberek aż tak, bo tam nigdy mięsa nie mogę znaleźć. Oto baśnia 1001 nocy, czyli 1000 coś tam, coś tam. Czekajcie, bo muszę ogarnąć czat muszę. Jaki casting wygrałam? O co chodzi? Czy może przekupiła babeczkami? Jakimi babeczkami? Co się dzieje w tym momencie? A dostałam jakieś? <laughs> O co chodzi? Roż coś miał ci dać, ale po przyjściu Iorwetha zaboczył się i siedzi przy stole. Nie ma sprawy, Wes. Nie mogłem was uprzedzić. Sam nie wiedziałem. Daj spokój, Geralt. Nie ma sensu dalej drzeć o to szat. Przemówię mu do rozumu. A, rozumiem, okej. Aha, jeszcze jedno. Talar prosił o przeczytanie tego listu. Huh? Bardzo uskarżał się na pominięcie jego skromnej osoby. Jesteście po prostu jebane chuje. Powiedział też, że macie się już do niego nigdy nie odzywać. Ale to nie my zapraszaliśmy, to Jaskier. Geralt, ciesz się, że nie przyszedł, to wesele, a nie rynksztok. Oto dzieło mojej cudownej żony. To jest prześliczne. Dziękuję. Bardzo dziękujemy. Nie ma za co. Oj, zobaczysz teraz, Geralt, będą kłótnie i płacze, ale nie będziecie się mogli od siebie oderwać. Kadmil, kochani, wiele lat upłynęło od waszego spotkania i wiele rzeczy przeżyliście, ale najważniejsze, że jesteście tu razem. Mam dla was pieczęć, której moc was połączyła. To nie była magia, to była prawdziwa miłość. Widać to było od początku, ale ja nie lubię wielkich słów, niech więc to mówi za mnie. Na pamiątkę. Dziękujemy. Teraz będziemy przyjmować wszystkie prezenty, tak? Przyjmijcie od nas naszyjnik z czaro-białych pereł, stworzony przez rzemieślników z Ys. Godny twej urody jest symbolem pojednania. Serdecznie wam dziękuję. Ej, ona do tyłu szła! Zaproszono nas tutaj na życzenie waszej córki. Mam dla was coś, co należało do niej. Zostawiła to u mnie na pamiątkę. Wszystkie pańskie listy i kopie listów wysłanych przez nią. Dziękuję. Miło będzie wrócić myślami do tamtych dni. Kochani, cieszę się z całego mojego wampirzego, pustego serca, że wreszcie wam się udało odnaleźć spokój. Rozumiem, że przechodzicie na, z braku lepszego słowa, emeryturę? Być może. Będziecie mogli usiąść wieczorem i ze smakiem degustować jego wspaniały smak, chłonąc moc emanującą z kieliszka. Dziękujemy, Regis. Bardzo dziękujemy.
Przyniosłam dla was nasiona z wyspy Jabłoni. Z waszej wyspy. Proszę. Przywołują wspomnienia z czasów, gdy mieliśmy tylko siebie i mogliśmy odpocząć. Dziękuję. Ten prezent znaczy dla nas więcej niż jakikolwiek inny. To wszyscy możemy zająć się ciastem. Orkiestra, grać! Cholera, nie przesadziliście z tym tortem? Skąd go macie? Nie narzekaj, tylko go rozkrój. Czym? Jest za duży na nóż. To go mieczem rozpłataj. Tak, chyba tak, możliwe. <laughs> Dobrze, gada. Weź swoją wiedźmińską... Dobra. A który? Orientujesz się? Wow! Wow, what the fuck? Miejmy nadzieję, słuchaj, bo już mnie nudziły te konwersacje o prezentach. Spotkałem Geralta prawie 30 lat temu na festynie w Gulecie. Z uwagi na obecne tu damy nie będę wchodził w przykre szczegóły, niemniej ja oraz Wiedźmin szybko się zaczęliśmy dogadywać. Nie przypuszczałem wtedy nawet przez moment, że moje postrzeganie świata zmieni się wtedy tak diametralnie. Że przyjdzie mi przystawić z człowiekiem legendarnym, znanym na całym świecie dzięki swoim wyczynom. Dzięki ponoć kręcącemu się wokół niego splotowi nici przeznaczenia. Rok później, na skutek pewnych wydarzeń, przyszło się spotkać czarnowłosej czarodziejce i białowłosemu Wiedźminowi. Znałem go już trochę i wydawało mi się, że nigdy nie zobaczę go zakochanego, a jednak dostrzegłem to od razu. Stracił dla niej głowę. I ona, choć wydawała jej się, że nikt nie widzi, też coś poczuła. I tak zaczęły się plątać ich losy. Dwoje ludzi wciąż żyjących w rozłące, a nadal się kochających. Uczucie, którego już nic nie mogło zniszczyć. Oboje byli skazani na samotność, gdy pewnego dnia przed Wiedźminem pojawiła się dziewczynka o szarych włosach, która na dobre połączenie te dwa serca i sprawiła, że już nigdy się nie rozłączą. Ona miała białe włosy przecież. Ale ja nie widzę w nim Wiedźmina, nie widzę bohatera. Widzę najlepszego przyjaciela, który uratował moje życie wiele razy. Chociaż ja niewiele mogłem dać w zamian, to przyjaźń trwała przez wszystkie wzloty i upadki. I jesteśmy tutaj nadal.
Dziękuję za wszystko, Geralt. Za to, że dzięki tobie jesteśmy tutaj razem. I dziękuję tobie, Yennefer, za to, że spędzisz z nim całe życie. Zasłużyliście na to oboje. Życzę szczęścia, zdrowia, a nade wszystko udanej nocy poślubnej. A teraz zapraszam parę młodą do tańca. Tam powinno być parę. Wzloty i upadki. Co jakie wzloty? <gasps> Priscilla! A ona nie będzie śpiewać? Myślałam, że będzie śpiewać. Mogli dać tutaj. Jak to wspaniale brzmi. Ale nie rezygnuj, z Yen. Nie zrezygnuję. Co? Czas na to, za parę młodą, za Yennefer z Vengerbergu i Geralta z Rivii. Czemu jej nie dali tej piosenki tutaj do tego? Dali, jak Geralt śpiewał o kutasach. Czy uważacie, że Ciri pasuje do tego Skelligejczyka? Gijczyka? To nie jest jakiś Skelligijczyk, to brat królowej. Już podobno byli kiedyś razem. Dawno temu. Cześć, cześć, hej, hej. Krak mi to opowiadał. Podobno nawet się zaręczyli. Kalantkę została szału. No nie wiem, ona i Jary mieli się ku sobie, a Pisarczyk sprawiał lepsze wrażenie. Popatrzcie teraz na niego. Uczynny, pracowity i stateczny. Nenneke, twój stateczny Jare właśnie osuwa się pod stół. O, Ciri tu idzie. Geralt, przejdź się i porozmawiaj z każdym. Dobrze. Jak sobie życzysz, moja pani? Znaczy żono. Kochanie, znaczy się. Chcę cię dzisiaj żywego w nocy. <gasps> O kuźwa, z 18 ludźmi mam gadać. Powaliło ich tutaj chyba. Jesus. Masakra. O Jezu. Ej, tutaj mi dwóch wesło mnie, bo rozmawiałam w sumie z dwoma krasnalami, prawie z trzema. O co z wady, stójcie jadaczki, pijcie, bawcie się i nie narzekajcie, nie przejmuj się Zoltan, nie jesteśmy na pogrzebie i wypijmy za to, żebyśmy nigdy nie byli. Będzie trzech zaliczonych? Jeden, kuźwa, a gadałam z trzema. O! Dobra, a Yennefer nie mogłaby ze mną pogadać, a mogę tutaj sobie na środku i pogadać z każdym? Ze świnią pogadam.
Ale jak to ja mam z 18 typami tutaj gadać? Już by nie mogli tego skrócić? Co cię gryzie? Geralt, ja wyjeżdżam. Wiem. Nie gniewasz się? <laughs> Nie walczyłem przez tyle lat, żeby ci czegokolwiek zabraniać. Dziękuję. I wbrew temu, co teraz myślisz, zobaczymy się jeszcze. Geralt, mogę zapytać, co chcesz zrobić z tymi nasionami? Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, Ciri. Muszę się dobrze przemyśleć. Ta wyspa niesie ze sobą wiele wspomnień. 2! 2 na 18, słuchajcie. Jest dobrze, jest dobrze. Ogólnie. Shani. Shani, talk to me. Naprawdę, medycyna wśród druidów jest aż tak rozwinięta? Nie spodziewałam się. Od setek lat pomagają klonom, nie mamy innych medyków na wyspach, niepotrzebni nam. O, Geralt. Shani, czym się teraz zajmujesz po wojnie? Wróciłam do Oxenfurtu, mnóstwo ofiar wojennych do operacji. Niektórzy lekarze polowi nadal żyją w poprzednim wieku. Planowałaś co potem? No, trzymaj się, Harty, miłego dzionka. Nie, na razie Yennefer kazała mi gadać ze wszystkimi gośćmi. A jakby sam... Słuchajcie, jeżeli byśmy się podzielili, że ja gadam z połową i ona z połową, to byśmy mieli po 9 ludzi, a nie... Kuźwa 18. Dobra, chcecie te dialogi pełne, tak? Czy mam je skipować? Nie, drogi Dudu, zamiana w Aglowala celem spędzenia nocy w Shezan z pewnością jest nietaktem towarzyskim. Czy Dopplery nie mają kompletnie żadnego wychowania? Ależ co pan insynuuje, panie Borg, bo nieaktualnie się zachowujesz, drogi Dudu. Wybacz mi, masz rację, masz rację, zero, Geralt idzie. Gdzie potem ruszysz? Chyba na północ, jeszcze nikt nie wiedział, co jest za Smoczymi Górami, których północy krańce zamieszkają moi pobratyńcy. Być może nie ma już nic oprócz pustyni i klonów. Okej, życzę szczęścia.